Michał Świderski, witam Was serdecznie na kolejnym nauczaniu. Chcemy się karmić Bożym Słowem, to jest, to jest dla nas fundament naszego jakby pożywienia duchowego. I dzisiaj chciałbym poruszyć taką sprawę, może się niektórym wyda taka może na wyrost, albo, albo jakaś taka bardzo ambitna, ale ja wierzę, że jednak dla każdego. Mianowicie, gdybyśmy sobie zadali pytanie, jak żyć życiem pełnych Bożych cudów, pełnych życiem, które jest pełne Bożych interwencji, Bożego prowadzenia, gdzie rzeczy, które wydawały się niemożliwe, naraz są możliwe. Jak, jak żyć takim życiem? Wiele osób, szczególnie powiedzmy ze wspólnot, ma takie doświadczenie, że na przykład na rekolekcjach, czy, czy są takie momenty w, w, w życiu, że właśnie dzieją się niesamowite rzeczy, że pojawia się Boże błogosławieństwo, pojawia się Boże prowadzenie, Boże działanie, a później jakby tego gdzieś, gdzieś to, gdzieś to odchodzi, gdzieś to znika. Ale czy to jest Bożą wolą, żeby znikało? Ja wierzę, że nie. Ja wierzę, że nie. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to nieustannie widzimy tych ludzi, którzy idą w mocy Ducha Świętego i zdobywają Cesarstwo Rzymskie. Jak oni to robili? Ja sobie zadaję to pytanie. Jak ja mam sprawić, żeby nie tylko nie słabnąć z wiekiem, ale wzrastać duchowo, być coraz mocniejszym? I ja, ja się dzielę jakby osobiście moim też doświadczeniem, że wierzę, że przynajmniej dla mnie jest taki fragment, który jest kluczowy jakby w zrozumieniu tego, jak to sprawić, żeby Boże działanie było codziennością i normą, a nie jakąś taką wyspą raz na jakiś czas, raz na pięć lat, raz na rok. Prawda? Gdzieś na rekolekcjach może, czy na kursie, czy, czy że ktoś się za mnie pomodlił, albo nie wiem. Chodzi nam o codzienność. Jak moja codzienność może być pełna Bożych cudów? I zachęcam, żebyśmy sobie otworzyli Słowo Boże. W liście do Rzymian, rozdział dwunasty, werset jedenasty i dwunasty, czyli list do Rzymian, rozdział dwunasty, werset jedenasty i dwunasty. I zobaczcie, co święty Paweł tutaj pisze. A właściwie Bóg co mówi do nas. Nie opuszczajcie się w gorliwości, bądźcie płomiennego ducha, pełnijcie służbę Panu. To jest werset jedenasty i dwunasty. Weselcie się nadzieją, w ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Czyli jakby werset jedenasty mówi: płoń gorliwością, bądź płomiennego ducha, oddawaj swoje życie na służbę Panu, a werset dwunasty mówi, że nawet jeżeli są kłopoty, wesel się nadzieją, bądź cierpliwy w ucisku, bądź wytrwały. Zwyciężaj to, co cię chce zbić w dół, Po to, żeby płonąć. I to jest wyzwanie. To jest wyzwanie. Wiele osób w Kościele trwa w łasce, um, jakoś żyje z Bogiem, ale nie ma płomienia, nie ma gorliwości. Tylko gorliwość może ściągnąć niewierzących do Boga. Tylko płonący człowiek może zapalić innych. Nie przygaszony. Dlatego największa walka w twoim życiu nie będzie się toczyła nawet o to, czy, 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 czy ty jesteś w łasce, czy nie. Tylko największa walka toczy się o to, czy ty jesteś rozpalony, czy ty jesteś płomiennego ducha, czy przygaszony. I teraz przypomnij sobie, kiedy Bóg cię rozpala, kiedy Bóg cię dotknie, natychmiast pojawia się jakieś, jakaś myśl. A może to nie pochodziło od Boga, albo a czy ty myślisz o tym, jakie kłopoty będą jutro, a twoje dziecko zachorowało, a pomyśl o tym, że ciężko jest w pracy. I natychmiast pojawiają się myśli i sytuacje, które chcą odciągnąć twoją, twoje myślenie od bycia płomiennego ducha właśnie, od stawiania Boga na pierwszym miejscu. Jezus wyraźnie o tym mówi, że co? Że pojawiają się troski doczesne i ułuda bogactwa po to, żeby zagłuszyć słowo, żeby zagłuszyć Boże działanie w tobie. Czyli ja twierdzę, że największa walka toczy się o twoją gorliwość, o twoje rozpalenie. Dlaczego? Dlatego, że jak jesteś gorliwy, jak jesteś rozpalony, jaki to problem przystanąć i modlić się? Jaki to problem usłyszeć Boży głos w sercu? Jaki to problem nałożyć na kogoś ręce i modlić się z wiarą? Otóż żaden. O to właśnie chodzi, że żaden. I wtedy jesteś niebezpieczny. Wtedy jesteś niebezpieczna dla drugiej strony. Kiedy jesteś płomiennego ducha. Kiedy jesteś w bliskim kontakcie z Bogiem. Wtedy przyjmujesz od Boga. Doświadczasz tego, że Bóg do ciebie mówi. Doświadczasz tego, że Bóg ci błogosławi. Doświadczasz tego, że Bóg przez ciebie uzdrawia. I jesteś niebezpieczny dla drugiej strony. I dlatego jakie są strategie, żeby, żeby cię wybić z tego? Zniechęcenie, zmęczenie, utrudzenie. I dlatego święty Paweł od razu mówi, wesel się nadzieją, wesel się Bożą obietnicą. Nawet jeżeli przechodzisz przez, przez jakiś cięższy czas, wesel się Bożą obietnicą, ogłaszaj Bożą obietnicę. Co dalej? W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Nawet jeżeli przychodzą trudne sytuacje, może nawet diabeł na ciebie zsyła takie sytuacje, co masz zrobić? Być wytrwały W modlitwie i cierpliwy. Czyli można powiedzieć, nie przejmuj się tym zanadto. Skup się na Bogu. Nie pozwól, żeby to cię ograbiło z twojego pokoju w Bogu, z twojego rozpalenia dla Boga, bo to jest najcenniejsze, co masz. Powiem ci jedno, jeżeli jesteś rozpalony dla Boga, nie zgrzeszysz. Nie zgrzeszysz. Dlaczego? Dlatego, że jest bardzo daleka droga od bycia rozpalen- rozpalonym dla Boga do zgrzeszenia. Dużo dłuższa niż od bycia zgaszonym do grzechu. Od bycia zniechęconym do grzechu. Bądź rozpalony i nie zgrzeszysz. Bądź pełen ognia dla Boga. I zobaczysz też, jak twoja modlitwa będzie skuteczna wtedy. Zobaczysz, jak łatwo jest od Boga przyjmować. Jak łatwo jest słyszeć Jego głos. Jak to zrobić? Mam trzy takie, trzy takie proste wskazówki, jak pracować nad tym płomiennym duchem, nad tą rozpaloną gorliwością. Po pierwsze, praktykuj najczęściej jak możesz uwielbienie i dziękczynienie. Czym się różni jedno od drugiego? Dziękczynienie to jest dziękowanie Bogu za to, co On zrobił. Za to, co On zrobił w historii zbawienia, za to, że dał swojego Syna, za, za to, co zrobił w twoim życiu, że cię odnalazł, że ci pobłogosławił, że cię uzdrowił, że yy, za to wszystko, co, co On uczynił. Dziękczynienie. A uwielbienie, uwielbienie to składamy Bogu za to, kim On jest. Czyli uwielbiam Boga w Jego świętości, uwielbiam Boga w Jego niezmienności, uwielbiam Boga w Jego miłości do mnie, uwielbiam Boga w Jego dobroci, uwielbiam Boga w Jego cierpliwości względem mnie, uwielbiam Boga w Jego czystości. Uwielbiaj Go. Dziękuj Mu i uwielbiaj Go. Najlepiej na głos. Najlepiej na głos. Ja mam teraz taki okres, że mam trójkę małych dzieci i w domu jest często kłopot, tylko żeby, żeby się modlić, ale wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że w, w, mam, mam dwa samochody i, i, i w każdym, jak jadę w samochodzie, to i zawsze jest włożona płyta z uwielbieniem albo z telefonu puszczam uwielbienie. Zawsze. Jak tylko się mo- mogę, to, to modlę się, uwielbiam Boga w samochodzie, czy, czy gdzie, gdziekolwiek jestem, ale szczególnie w samochodzie to, to ja wiem, żona nawet jest na mnie zła, bo ja potrafię jedną płytę przez rok słuchać i modlić się i, i, i po prostu śpiewać razem z płytą i wielbić Boga w, w płycie. Czy, czy wielbić Boga no, razem, razem z, to, z tymi pieśniami, które są na płycie. Zrób to samo. Zrób to samo. Dziękuj Bogu, uwielbiaj Go. Często, jeżeli jest bardzo źle, możesz sobie nawet puścić właśnie czy C D, czy puścić sobie pieśń uwielbienia z, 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 z jakiegoś tam YouTube'a, z komputera i po prostu niech cię ta pieśń niesie, niech cię ta pieśń niesie, śpiewaj później razem z tą pieśnią, uwielbiaj Boga. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, przebywaj z gorliwymi ludźmi. Przebywaj z ludźmi, którzy cię rozpalają, a nie z ludźmi, którzy cię gaszą.
Ja jestem dwadzieścia lat po nawróceniu i tak jak przed chwilą nagrywaliśmy programy właśnie o Kleszczowie, kiedy słyszę te świadectwa uzdrowień, kiedy słyszę, jak matki modlą się za dzieci, Bóg uzdrawia, mnie to rozpala. Często jest tak, że, że, że gorliwość ludzi mnie zawstydza we wspólnocie, zawstydza mnie, zmusza mnie do nawrócenia. I ja dziękuję Bogu za każdego, kto mnie zawstydza ku nawróceniu. Ja chcę być tak samo gorliwy jak ci neofici, którzy dopiero wchodzą do wspólnoty, którzy, którzy zachłysnęli się Bogiem. Ja chcę być tak samo gorliwy, ja chcę być tak samo płomiennego ducha. Po dwudziestu latach bycia z Bogiem. I kiedyś osoba, którą bardzo poważałem, powiedziała mi, że to jest niemożliwe, że trzeba się z tym pogodzić, że, że, że po iluś latach, pięciu czy dziesięciu, człowiek już nie jest gorliwy, jest stateczny, ustabilizowany. I ja niestety przez jakiś czas wierzyłem właśnie, że tak jest i, i, i moja relacja z Bogiem ucierpiała na tym. Ale teraz po dwudziestu latach mówię, że jest możliwe być gorliwego ducha przez całe życie. Bo tak mówi Słowo Boże. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Nieważne, ile jesteś z Bogiem lat. Bądź płomiennego ducha, pełnij służbę Panu. Tak mówi Słowo Boże i tak tego doświadczamy. Można być gorliwym. Tylko otaczaj się ludźmi gorliwymi, którzy zapalają ciebie i ty oczywiście też ich zapalasz. To jest pierwsze, czyli uwielbienie i dziękczynienie. Przebywaj z gorliwymi ludźmi. I trzecie, oglądaj Boże dzieła. Oglądaj Boże dzieła. Jedna z najpiękniejszych rzeczy, która, która się dzieje w moim życiu, to jest oglądanie Bożych dzieł. Kiedy ostatnio, ostatnio przyprowadzili na przykład do mnie taką panią starszą na zwykłym naszym spotkaniu piątkowym, która w ogóle nie wie, co my robimy. Jakby wzięli ją tam z jakiejś miejscowości, zapakowali do samochodu, bo modliłem się za osobę poważnie chorą na, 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 na Parkinsona i ją przy okazji ją wzięli. I ona mówi: Panie Michale, a czy, czy, czy mógłby się pan pomodlić? Ja mówię, jasne, mógłbym się pomodlić. Modlę się pierwszy raz, nic. I sobie myślę właśnie tak, modlę się, mówię, kurczę, ona, ona nic w ogóle nie wie o Bogu, bo przyszła jakby pierwszy raz, w ogóle nie wie, co tu się dzieje. Chwilkę porozmawialiśmy, wytłumaczyłem, jak się uzdrowienie dokonuje. To chwilkę, dwie minuty. Położyłem na nią ręce drugi raz, Boża moc wstąpiła, Bóg jej uzdrowił kręgosłup, biodra, wszystko normalnie, przedtem nieruchoma taka była, do, do, do ziemi się schyla. I ja mówię, Boże, dziękuję Ci, że mogę takie rzeczy oglądać. Że mogę takie rzeczy oglądać. To rozpala moje własne serce. To mnie rozpala, kiedy słyszę właśnie świadectwa innych ludzi. Kiedy oglądam Boże działanie.
Niektórzy są też, może to jest ważne, niektórzy są zazdrośni na przykład, że, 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 że Bóg działa przez kogoś innego i może to cię boli, że Bóg działa. Ja ci powiem szczerze, dla mnie to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jak widzę, jak ludzie, których ja wyszkoliłem w jakiejś posłudze, są tak samo dobrzy, a może i, i skuteczniejsi niż ja. Ja stoję jak ten Jan Chrzciciel i Bogu dziękuję za to, że moje oczy to oglądają. To jest niesamowite, to jest piękne. To mnie rozpala, to mnie buduje. Zapraszam cię, pójdź tą samą drogą. Bądź płomiennego ducha, bądź rozpalony, pomimo trosk doczesnych, pomimo tego, że, że, że przychodzą różne pokusy. Ty wesel się nadzieją, ty bądź wytrwały w ucisku i zrób te trzy rzeczy. Praktykuj uwielbienie i dziękczynienie, przebywaj z gorliwymi ludźmi, oglądaj Boże dzieła i zobaczysz, że twoje życie będzie usłane Bożymi błogosławieństwami, będzie usłane Bożymi interwencjami. I inni będą się pytali, a jak ty to robisz? Czy ty jesteś jakimś specjalnym człowiekiem, że to się u ciebie dzieje? Nie. Po prostu twoje serce płonie. I Bóg może działać w tobie i przez ciebie. Tego ci życzę. Tego ci życzę. Zrób to dla siebie i dla wszystkich naokoło ciebie. Walcz o płomiennego ducha. Amen. Na dzisiaj to wszystko. Zostańcie z Bogiem.